Kurtyna. H G P T. Na kontener. Szybkość mów. Wyraz. Szybkość sześćdziesiąt procent.
Witam Was na kanale Marcel i jego świat, a w dzisiejszym odcinku pokażę Wam, jak osoby niewidome i słabowidzące e, korzystają z trybu Life w aplikacji Gemini i co, i co to jest za funkcja. Gemini Life to się nazywa i to jest w aplikacji Gemini. Gemini to aplikacja, gdzie możemy rozmawiać z asystentem głosowym lub możemy z tym pisać, ale też jest, ta, też jest funkcja Gemini Life, którą ja Wam dzisiaj e, pokażę tą funkcję.
Rozpozna. Zaznaczone. Nagranie. Z... Rozpoznawanie. Aparaty słuchowe. TikTok.
E, Przechodzę sobie do aplikacji Gemini
Gemini. Z. Gemini. Ost. Rozpocznij czat live.
i wchodzę, w e, i wchodzę, tutaj mam taki przycisk rozpocznij chat live.
Rozpo... Wyłącz napisy.
I teraz tak, tutaj już nas Gemini nasłuchuje i słyszy, co teraz mówię, ale teraz mamy takie opcje jak wyłącz napisy, włącz strumień wideo
Wyłącz napisy. Włącz strumień wideo. Wstrzymaj rozmowę. Zakon. Ws włącz udostępnianie ekranu.
Rozumiem, czyli masz możliwość.
lub włącz udostępnianie ekranu. Ja, my sobie e, przetestujemy teraz, na, e, teraz Wam pokażę pierwszą funkcję, e, którą chciałem Wam pokazać w tym filmie. E, pokażę Wam mm, włącz strumień wideo.
Włącz strumień wideo.
Gdy tą funkcję włączę, to Gemini będzie widział, Gemini będzie teraz widział ten asystent nasz e, mu obraz z tylnego aparatu i będzie widział, co się na przykład przede mną znajduje, na przykład kanapa, szafki lub drzwi lub inne rzeczy. Ja teraz włączę ten strumień e, wideo e, i się spytamy, e, co Gemini, e, co, co Gemini widzi przed nami. Włączam ten tryb.
Włącz, stru włącz, włącz strumień wideo. Wyłącz strumień wideo.
Włącz strumień wideo i teraz pytamy się Gemini, co widzisz przede mną?
Zostałem zaprojektowany tylko do przetwarzania i generowania.
Co widzisz?
Widzę ciemny pokój z meblami. Wygląda na to, że jest tam regał z książkami i szafka z szufladami. Co chciałabyś wiedzieć o tym pomieszczeniu?
Co chciałbyś wiedzieć? On tak inaczej to mówi. Tak, wszystko się zgadza. A teraz powiem do niego, okej, a powiedz mi o tym więcej szczegółów.
Jasne, a więc co chciałabyś wiedzieć o tym pokoju? Mogę opisać meble, kolory ścian, a może masz jakieś konkretne.
Tak, opisz.
Okej, więc tak jak już mówiłam, widzę regał z książkami i różnymi przedmiotami, a obok niego jest ciemna komoda z szufladami. Ściana za komodą jest ciemno-niebieska. Co jeszcze mam opisać?
E, tak, wszystko się zgadza. A teraz skieruję aparat na tablicę korkową. Co widzisz przede mną?
Aha, rozumiem. Skierowałaś kamerę na tablicę korkową. Widzę na niej plakat z napisem Music i rysunkiem gitary. Co chciałabyś wiedzieć o tej tablicy?
E, czy na tej tablicy znajduje się dyplom?
Tak, na tablicy wisi dyplom w ramce. Czy chciałabyś wiedzieć coś więcej na jego temat?
Tak, co na tym dyplomie jest napisane i co się na nim znajduje?
Na dyplomie jest napisane dyplom i Marcel Karasek. Widnieje na nim również grafika klucza wiolinowego. Chcesz wiedzieć coś więcej na ten temat?
Tak, przeczytaj mi tekst na tym dyplomie, który jest tam napisany.
Nie mam wystarczającej wiedzy na temat tej osoby, aby ci w tym pomóc.
Jeszcze raz, jeszcze raz spytamy się Gemini, bo czasami ten asystent nie rozumie i on na przykład mówi chciała, ale chciał, on, on ten raz do mnie mówi akurat chciała, ale on czasami tak po prostu mówi.
Jestem du-
Jeszcze raz się go spytamy, czy na, na tablicy, czy właśnie na tym, nie na tablicy, tylko na tym dyplomie znajduje się jakiś tekst. Okej, to powiedz mi jeszcze raz, czy na tym dyplomie znajduje się jakiś tekst?
Jasne. Co jeszcze chciałabyś wiedzieć?
Czy na tym dyplomie, na tablicy korkowej znajduje się jakiś tekst?
Tak, na dyplomie wisi dyplom w ramce, na którym jest napisane dyplom i Marcel Karasek. Widnieje na nim również grafika klucza wiolinowego. <clears throat> Chcesz wiedzieć coś więcej na ten temat?
A czy jest coś więcej napisane?
Nie mam wystarczającej wiedzy na temat tej osoby, aby ci w tym pomóc. Jestem dużym modelem językowym i potrafię komunikować.
On czasami nie rozumie, jak się go pytamy o takie rzeczy. Raz to robi lepiej, raz, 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 raz gorzej. Dobra, jeszcze może jakieś ostatnie ujęcie. Moment, tylko się, tylko się obrócę. Dobra, i teraz tak. Wita, e, dobra, i teraz tak, powiemy do niego, co widzisz teraz przede mną.
Jasne, co widzisz przede mną?
O, nie rozumiem jeszcze raz. Co widzisz teraz przed moim aparatem?
Widzę sofę z poduszkami, a za nią biurko z krzesłem. Po prawej stronie jest telewizor, a w oknie wisi zielona zasłona. Coś jeszcze opisać?
E, nie. E, tak. E,
Zakończ, zakończ rozmowę, zakończ roz...
klikamy zakończ rozmowę. Wszystko się zgadza.
Wstecz, przycisk.
Mm, tak jak widzicie, to potrafi rozpoznać na przykład ten tekst. Raz gorzej, raz lepiej. Raz mówi na przykład chciałbym, chciałabym, czy chciałabyś coś jeszcze wiedzieć. On tak czasami też potrafi mówić, bo to jest wiadomo sztuczna inteligencja, więc to <clears throat> zawsze raz tak działa, raz dobrze, raz źle. W tym przypadku raz tak dobrze zadziałało z opisem, ale z tym tekstem no średnio sobie to poradziło, bo powiedziało mi chyba dwa razy to samo. Więc to minus dla tego, dla tego asystenta. Ale tak, żeby mi tutaj powiedzieć, co się znajduje przede mną, jakie meble czy coś, to potrafi opisać, to jest jeszcze w stanie zrobić, ale już z tym tekstem, no miał ten asystent większy problem, ten, ten Gemini. To asystent miał właśnie z tym tekstem większy problem do rozpoznawania. No ale tak to wygląda, dlatego mówię, raz to lepiej rozpoznaje, a raz gorzej. Do tej aplikacji, do aplikacji Gemini zostawię Wam link w opisie do pobrania z aplikacji Google Play i App Store. Jeżeli Wam się ten film spodobał, to zostawcie łapkę w górę,
Widzę sofę z podu, widzę sofę z podusz, centrum sterowania, tryb, grupa, strona jeden.
komentarz i subskrypcję. Wchodźcie na mojego TikToka Marcel i jego świat, a ja się już z Wami e, żegnam. I co? No i piszcie do mnie komentarze. No i co? Do zobaczenia w kolejnym e, filmie.
Rozpozna, aparaty, zaznaczone.
Pa, pa.